Dobra, zaczynamy. Zanim zaczniemy, z czym kojarzy się marka Linn? Jedni powiedzą o gramofonach, drudzy o kolumnach, a jeszcze inni o streamerach i wzmacniaczach. I w zasadzie każdy będzie miał rację, bowiem jednym z założeń szkockiego producenta jest wszechstronność. Ivor Tiefenbrun, założyciel, miał jedno najważniejsze marzenie – stworzyć możliwie jak najlepszy pełny system, od źródła po głośniki. To się udało, a Linn zyskał renomę postępowego, nowoczesnego i bezkompromisowego brandu. Tiefenbrun twierdził, że jakość muzyki, którą słyszymy z naszych kolumn, jest w największym stopniu zależna od źródła. Z biegiem czasu to twierdzenie pchało do przodu rozwój produktów marki. Linnowi bowiem zawdzięcza się jako pierwszej marce w historii odejście od koncepcji odtwarzaczy kompakt dysków na rzecz streamerów. Oczywiście, nie obyło się bez fali sprzeciwów ze strony ortodoksyjnych słuchaczy, którzy twierdzili, że jakość streamingu jest zdecydowanie gorsza od jakości kompaktów. Linn jednak szybko poradził sobie z niedowiarkami i udowodnił audiofilską wartość strumieniowania muzyki. No i tak oto wpuścili na rynek wyróżniający się model all-in-one. Wzmacniacz z funkcjami sieciowymi, a nawet, gdyż producent zaleca przedstawianie go w taki sposób, streamer z sekcją wzmacniacza. Przed Wami linn Majik D S M dwa tysiące dwadzieścia. Ja mam na imię Janek i zapraszam Was na kilka minut spędzonych, jakby to powiedzieć, na przedmieściach high-endu. Majik D S M dwa tysiące dwadzieścia to urządzenie stworzone z myślą o audiofilach, którzy lubią brzmienia wartkie, szybkie, dynamiczne i treściwe.
I Linn te właśnie cechy posiada. Mało tego, potrafi je znakomicie wyeksponować. Pomimo tego, że jest wzmacniaczem pracującym w cyfrowej klasie D, otwiera nam uszy na bardzo interesujące doznania. To wszystko w bardzo uczciwej cenie. Inne tego typu nowinki techniczne potrafią kosztować ponad dwadzieścia tysięcy złotych. A podstawowy Linn nawet nie zbliża się do tego pułapu. Przejdźmy jednak do sedna sprawy, czyli do tego, jakie dokładnie brzmienie oferuje nam Majik. Kiedy słuchałem tego wzmacniacza, miałem wrażenie, że jadę roller coasterem. W momentach delikatnych umożliwiał bardzo szczegółowy, prawdziwy odbiór. Klasyka brzmiała na nim bardzo dobrze, serwując mi pełen zestaw alikwotów oraz dźwięków pracy instrumentów, jak ruchy ręki na strunach czy nawet drewniane rezonanse. Jeśli natomiast chodzi o muzykę cięższą, to tutaj dopiero Linn pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Przy odsłuchach rocka i metalu miałem okazję doświadczyć bardzo dużej dynamiki niższych tonów, które skutecznie wypełniały pasmo. I myślę, że ten właśnie gatunek jest konikiem Majika. Agresywne, mocne, gęste utwory wypadają na tym wzmacniaczu wręcz wybornie. Charakterystyka tego wzmacniacza pasuje więc znakomicie do Elaków Solano F S dwieście osiemdziesiąt siedem. Te niewielkie podłogówki serwują nam nowoczesne, świeże, basowe brzmienie, doskonale uwydatniając mocne strony Majika. Dzięki nim będziemy w stanie usłyszeć na nowo nasze ulubione utwory. Polecałbym je nie tylko do rocka i metalu, lecz także do muzyki elektronicznej, bo tweeter Jet pięć pokazuje nam bardzo wrażliwą i finezyjną stronę tych kolumn. Drugą propozycją dla słuchaczy o bardziej klasycznych preferencjach poleciłbym Bowers and Wilkins siedemset pięć S dwa. Te monitory dzięki swojej sprawdzonej już konstrukcji doskonale uwydatniają się przy muzyce spokojniejszej, mniej dynamicznej, odsłaniając nam przejrzyste detale, zwłaszcza w górnych rejestrach. Śmiało więc możemy je połączyć z Linem, jeśli gustujemy zwłaszcza w jazzie i muzyce klasycznej. Najuczciwiej jednak będzie, jeśli zachęcę Was do zmierzenia się z tym urządzeniem twarzą w twarz, umawiając się na odsłuch w jednym z naszych salonów. Porozmawiajmy teraz o czymś, co w Linie także robi piorunujące wrażenie. Przynajmniej w mojej opinii. Chodzi o design. Równy, minimalistyczny, prostopadłościan z połyskującym frontem. Na górnej krawędzi panelu znajdziemy skromne, srebrne przyciski odpowiedzialne za włączanie, zmianę głośności czy przełączanie wybranych źródeł.
W centrum panelu znajdziemy kolorowy wyświetlacz, który informuje nas o wszystkim, co obecnie dzieje się w urządzeniu. W lewym dolnym rogu umieszczono dużego jacka. To oczywiście wyjście słuchawkowe. Symetrycznie zaś w prawym dolnym rogu widnieje napis z modelem urządzenia. Ponadto pod wyświetlaczem umieszczono LEDowe diody, które mrugając w różnych kolorach informują nas o obecnej pracy urządzenia. To całkiem przydatny bajerek, bo wyświetlacz z czasem przechodzi w tryb standby, wyłączając się. Poza tym sprawia trochę wrażenie, że Linn żyje swoim własnym życiem i wierzcie mi lub nie, ale w ciemnym pomieszczeniu to subtelne ambientowe podświetlenie wygląda bardzo dobrze. Body wykonano z szaro-czarnego mieniącego się aluminium. Na górnym panelu obudowy znajduje się wywietrznik dbający o odprowadzanie ciepła z naszego all-in-one'a. Cała skrzynka ma następujące wymiary: trzydzieści pięć centymetrów szerokości, dziesięć centymetrów wysokości i trzydzieści pięć centymetrów długości. Całość waży cztery i pół kilograma. W zestawie znajdziemy też pilot, który jest smukły i czytelny. No, jak dla mnie mógłby być tylko troszeczkę bardziej nowoczesny, no, ale to kwestia gustu. Zresztą ten pilot i tak stanowi alternatywę do aplikacji, która jest głównym kontrolerem urządzenia. Szkoci nie pominęli też aspektu funkcjonalności. Majik D S M dwa tysiące dwadzieścia umie bardzo wiele. Szeroka gama wejść gwarantuje nam podłączenie przeróżnych sprzętów. Prawdziwą rewolucją jest tutaj kilka portów H D M I. Rozwiązanie rodem z amplitunerów kina domowego. To bardzo istotna kwestia z uwagi na to, że coraz więcej producentów różnej maści sprzętu decyduje się na umieszczanie tychże portów w swoich urządzeniach. Mamy możliwość podłączenia aż czterech przewodów H D M I. To w dalszym ciągu bardzo rzadko spotykane w sprzętach stereo. Konsola do gier, dekoder do telewizji czy odtwarzacz Blu-ray nie będą stanowić dla Majika żadnego problemu. Mamy jeszcze po jednym wejściu optycznym, koaksjalu i P C U S B do podłączenia komputera i Phono M M. Jeśli chodzi o wyjścia, to do dyspozycji są H D M I ze zwrotnym kanałem audio dla telewizora, czyli A R C, oraz wyjście analogowe. I to w zasadzie tyle. Całą gamę możliwości otrzymujemy jeszcze w kanałach bezprzewodowych, jak na All-in-One'a przystało. Lina obsługujemy przede wszystkim przez aplikację, o której wspomniałem wcześniej. Można jedynie nadmienić, że aplikacja dostępna jest na systemy Android, iOS, a także desktopowe macOS i Windows. Równie szeroko co w systemie BlueOS od Bluesounda.
To duży plus. Dzięki niej połączymy się z Tidalem, Spotify'em, Qobuzem oraz coraz częściej stosowanym przez środowiska audiofilskie serwisem Roon. Jednak to, co najbardziej wyróżnia Linna w podejściu do klienta, to możliwość bardzo szczegółowej optymalizacji dźwięku pod naszą specyficzną przestrzeń. Dzięki temu mamy możliwość osiągnięcia zdrowego kompromisu pomiędzy jakością brzmienia a optymalnym ustawieniem naszych głośników w przestrzeni. Zachęcam, by z niej skorzystać, gdy już nabędziecie waszego Majika. Jeśli chodzi o garstkę wiedzy na temat parametrów technicznych tego urządzenia, to mamy tutaj do czynienia ze wzmacniaczem pracującym w klasie D o mocy sto watów przy czterech ohmach. Parametry D A C to dwadzieścia cztery bity na sto dziewięćdziesiąt dwa kiloherce. Liczby nie oddają jednak prawdy dźwięku. Te poznacie, przyglądając się temu streamerowi i wzmacniaczowi z bliska. Ponownie przypominam, że warto odwiedzić jeden z naszych salonów, żeby dotknąć i posłuchać tego urządzenia. Linn Majik D S M dwa tysiące dwadzieścia to bardzo mocny zawodnik w swojej kategorii. Z pewnością wniesie do waszego systemu mnóstwo technologii, funkcji i możliwości. Bądź po prostu frajdy. Od pierwszych nut. Sprawi, że wasze głośniki ożyją i pokażą się ze strony, której być może do tej pory nie mieliście szansy poznać. Wiem to z autopsji. Szkocki producent raz jeszcze potwierdza swoją wartość jako jeden z najbardziej postępowych i zaawansowanych brandów na rynku high-end audio. Cieszy, że można tej magii Linna zaznać w cenie, która nie przeraża już na wejściu. Zachęcam Was, żebyście wyruszyli na przygodę z tym niepozornym piecykiem. Liczę, że tym materiałem rozwieję u Was pewne wątpliwości na jego temat, a przede wszystkim zachęcę i zainspiruję Was, by poznać go bliżej. Pamiętajcie, że więcej dowiecie się na naszej stronie w w w kropka top hifi kropka p l, a ponadto zachęcam do odwiedzenia dostępnej tam strefy wiedzy z licznymi artykułami, poradnikami i testami. W tym miejscu nie mówię żegnam, mówię do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku.